Unia Skierniewice lepsza w hicie od Olimpii, Resovia zdecydowanie lepsza od Zagłębia, Podbeskidzie wygrywa i zatrzymuje passę bez porażek Stalówki. Witajcie na ostatnim podsumowaniu kolejki w tym roku, oto wyniki tej kolejki. Omówmy sobie każdy mecz po kolei. Ostatnią kolejkę w tym roku zaczynamy w Rzeszowie, gdzie Resovia po nieudanych wynikach zmieniła trenera i to dało pozytywne skutki, ponieważ ograli sosnowiczan trzy do zera, Zagłębie kończy tą nieudaną rundę. Sobotę zaczynamy równolegle na trzech stadionach. Najpierw omówmy rezerwy Ełkaesu Łódź z Gieksą Jastrzębie. Był to mecz drużyn na dołku, który kończy się remisem, choć Gieksa miała szansę na tą chociaż jedną wygraną, ale nie udało się i Gieksa staje się jedną z najgorszych drużyn w pierwszej rundzie przez ostatnie lata. Podhale Nowy Targ podejmowała Rekord Bielsko-Biała. Choć pierwsza połowa była świetna, to w drugiej coś poszło nie po myśli podhalańskich piłkarzy i stracili dwie bramki, co oznaczało remis, lecz Podhale pokazało charakter i urwało trzy punkty. Podhale świetne kończy pierwszą rundę. Warta Poznań podejmowała Chojniczankę. Mecz bez jakiś fajerwerek kończy się wygraną jeden do zera Warciarzy. Niedzielę zaczynamy hitem ostatniej kolejki w tym roku, czyli starcie Olimpii Grudziądz z Unią Skierniewice. Pierwsza połowa zdecydowanie dla Skierniewiczan, w drugiej połowie coś Olimpia grała, ale nie udało się dowieść nawet remisu. I Unia wygrywa ostatni mecz w tym roku. Wspaniała runda Unii, oby to nie zmarnowało się w drugiej rundzie. Do Rosołku, mecz świtu, Szczecin z Sandecją. Nowy Sącz, obie drużyny pokazywały wyrównany poziom, ale w piłce nożnej ważny jest wynik i Świt wygrywa dwa do zera. Przedostatni mecz w tym roku, Sokół Kleczew podejmuje K K S Kalisz, kończy się on bezbramkowym remisem zero do zera. Przedostatnim meczem również było starcie Hutnika Kraków z rezerwami Śląska Wrocław. Krótko mówiąc, Hutnik wygrywa jeden do zera. Ostatni mecz w tym roku, czyli starcie Podbeskidzia z Stal Stalową Wolą, choć pierwsza połowa należała po części dla Stalówki, Podbeskidzie pokazało charakter w drugiej i wygrywa trzy do jednego ostatni mecz w tym roku. Podbeskidzie wygląda świetnie i jeśli nie zmarnują tego w rundzie wiosennej, to serio mogą o coś powalczyć. Oto tabela na zakończenie roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Zimą w strefie bezpośredniego awansu do pierwszej ligi zasiedzi Unia Skierniewice i Warta Poznań, w barażach Podhale, Olimpia, Świt, Stalówka, w barażu o utrzymanie Zagłębie Sosnowiec i Hutnik Kraków, a w strefie spadkowej Rekord, Hutnik, Ł K S, Gieksa. Królem strzelców przez zimę będzie Kamil Sabiło z Unii Skierniewice, kończy rok z czternastoma trafieniami. Dzięki Wam za te wszystkie dziewiętnaście podsumowań i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.